Co to znaczy być obywatelem Europy według Pana?
Obywatelem Europy, to znaczy się, no, jakie mamy prawa i obowiązki w Europie.
Tak, dokładnie.
Przede wszystkim tutaj by trzeba było to rozważyć. No, praw mamy dość dużo, bo praktycznie wszystkie te, które jako obywatel Polski mamy w naszym kraju, to mamy również i w Europie. Swobodny przepływ. Możemy obecnie swobodnie się poruszać po całej Europie bez żadnych przeszkód. W innych krajach mamy prawo do pracy, prawo do nauki, także te prawa no, zostały rozszerzone i to w znacznym stopniu w Unii Europejskiej.
Co według Pani znaczy bycie obywatelem Europy?
Bycie obywatelem Europy to możliwość zwiedzania, podejmowania pracy, podejmowania nauki w różnych krajach europejskich, wymieniania się doświadczeniami, swobodnego porozumiewania się z innymi narodami. To również powód do dumy, że mamy jedne wspólne korzenie kulturalne.
A co według Pana znaczy bycie obywatelem Europy?
No, następne trudne pytanie. Można to powiedzieć, sprowadzić do haseł rewolucji francuskiej, czyli równość, wolność, braterstwo. Wydaje mi się, że to powinno nas wszystkich łączyć w Europie.
Dziękuję bardzo. Co znaczy dla Pana bycie obywatelem Europy?
Bycie obywatelem Europy oznacza dla mnie możliwość podróżowania po wszystkich krajach Europy. Oznacza dla mnie możliwość korzystania z czego? Z wszystkich możliwości, tak, które daje Unia Europejska. To znaczy mogę dostać pracę, mogę pracować we wszystkich krajach Unii Europejskiej, mogę bezpiecznie i bez problemu podróżować. Jestem obywatelem Europy, to znaczy też, że mam te same prawa, tak, co każdy inny obywatel Unii Europejskiej.
Pani znaczy bycie obywatelem Europy?
Według mnie myślę, że to przede wszystkim wiąże się z posiadaniem praw, które są zapisane w kartach europejskich. No również też taka wspólnota z tymi wszystkimi państwami, z narodami, które należą do Unii Europejskiej. Także myślę, że przede wszystkim to.
Co według Pana znaczy być obywatelem Polski?
Obywatelem Polski, czy dobrym w ogóle obywatelem Polski, prawda? Bo to takie są dwa pojęcia.
Dobrym obywatelem Polski.
Według mnie obywatel polski przede wszystkim powinien godnie reprezentować swój naród na arenie międzynarodowej. Powinien szanować symbole Polski, bo to jest dla nas bardzo ważne godło narodowe, którym jest, jak wiemy, orzeł w koronie, flaga biało-czerwona, czy też no, godnie zawsze zachowywać się, gdy odgrywany czy śpiewany jest hymn narodowy Mazurek Dąbrowskiego.
A co według Pani znaczy bycie obywatelem Polski?
Bycie obywatelem Polski to przede wszystkim wielki obowiązek. Obowiązek szanowania swojej własnej tradycji, korzeni, kultury, historii własnego państwa. To obowiązek pracowania na dobre imię swojej ojczyzny. To również powód do dumy z tego, że jesteśmy Polakami. To przywiązanie do miejsca rodzinnego. Być Polakiem to być obywatelem swojego państwa, być obywatelem Europy, być obywatelem świata, ale takim, o którym po prostu widać, że pochodzi z tego, a nie z innego kraju.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Tak? Godnie reprezentować swój kraj, brać udział w wyborach, oczywiście, jeżeli jesteśmy do tego uprawnieni, przestrzegać wszystkich norm społecznych.
Co według Pana znaczy bycie obywatelem Polski?
Jest to bardzo trudne pytanie, na które trudno odpowiedzieć jednym zdaniem. Dlatego powiem, skupię się tylko na jednym aspekcie tego pytania, czyli na dumie, która zawsze mi towarzyszy, kiedy myślę o sobie jako o Polaku. Jestem dumny z naszych tradycji, jestem dumny z naszej historii, z naszej kultury, z języka, przyrody i zabytków. Każda z tych rzeczy jest piękna i wartościowa, którą nie mamy się czym wstydzić w Europie.
Co znaczy dla Pana bycie obywatelem Polski?
Być obywatelem Polski to znaczy korzystać z praw, jakie daje mi konstytucja i ze wszystkich możliwości, które ona daje, to znaczy mam prawo do wolnej wypowiedzi, tak, mogę mówić właściwie to, co mi się podoba, tak naprawdę. Mam prawo do
Co to znaczy być obywatelem szkoły?
Być obywatelem szkoły, moim zdaniem, oznacza to godnie reprezentować szkołę, ale także chodzić do tej instytucji publicznej. No co jeszcze? Na pewno przestrzegać jej obowiązków, ale też wykorzystywać prawa, może uczestniczyć w jej życiu.
Co to znaczy być obywatelem szkoły?
Moim zdaniem być dobrym obywatelem szkoły to znaczy dbać o jej dobre imię, godnie ją reprezentować, a także brać czynny udział w życiu szkoły.
Okej, dzięki.